No hello moi drodzy, w najnowszym vlogu. Tym razem już pożegnaliśmy się z Nowym Jorkiem i jesteśmy w drodze na narty. U mnie jest dzisiaj piątek, moi kochani. Jesteśmy w połowie drogi w, w takim apartamencie, w hotelu. W hotelu w ogóle spójrzcie na to, mamy kuchnię, tak jakby lodówka, tam jest mikrofalówka, tu jest taki wypoczynkowy set jakby, a tam za mną jest sypialnia, więc tak to wygląda, jest łazienka i wszystko. I ja stwierdzam, dobra, odzywam się do Was, bo jeszcze nie było takiej pogadanki, wiecie, takiej luźnej z mojej strony. No, powiem Wam, że jestem, czuję się trochę wypompowana, bo tak, wróciliśmy z Nowego Jorku, o godzinie chyba dwudziestej pierwszej byliśmy w domu, no i musiałam poprać, poogarniać, bo następnego dnia już wyjeżdżaliśmy, tylko tym razem jest dobrze, bo samochodem. Dlatego można spakować co się chce, ile się chce, więc już ja nie patrzyłam, brałam co popadnie i wiecie, i tyle. No więc tak to zaraz ruszamy w trasę, pójdziemy na jakieś śniadanko. W ogóle chciałabym Wam pokazać ten hotel, jak on wygląda w ciągu dnia. Na pewno zaraz powrzucam Wam przebitki z wczorajszej trasy, bo byliśmy w cudownej restauracji, zawsze do niej e, idziemy, jak jesteśmy, jak jedziemy do Green Bay. Słuchajcie, kochani, jesteśmy w najlepszej restauracji, jaka może być. W zimę to w ogóle wygląda cudnie. Nie wiem, czy teraz będziecie widzieć, ale tutaj płynie dosłownie rzeka. I to jest ta restauracja, która jest na takim, no nie wiem, no jak w zamku jakimś. No jest mega. W drodze do Green Bay, kiedy jedziemy, zawsze się tu zatrzymujemy. No atmosfera mega. Spójrzcie, i pierwsza nasza przekąska przyszła. To jest e, quesadilla z krabem, moi drodzy. I tutaj mamy sałateczkę z jakimś sosem, mandarynką i burakami, moi kochani. I tutaj przyszło główne danie, steak, scallops, ziemniaczki, pomidorki. Mm. Moi drodzy, to jest właśnie ta restauracja Fratellos. I zobaczcie, słyszycie to? Patrzcie na to. Mega vibe. W ogóle tutaj imprezki można sobie organizować i w ogóle. I patrzcie. No restauracja na wodzie normalnie.
Było przepysznie, więc serdecznie polecam, jeśli kiedyś będziecie w Wisconsin, jedźcie do Appleton, do tej restauracji. I e, no mega, mega restauracja, jest to taki zamek jakby położona tuż nad rzeką e, i ona jest naprawdę taka szalona ta rzeka, wiecie jak to rzeka płynie e, i mega, naprawdę jestem no mega zadowolona. Jedzenie, powiem Wam tak, jedzenie mogę powiedzieć osiem na dziesięć, ale obsługa, atmosfera i w ogóle vibe superowski. Zaraz pokażę Wam ten hotel, poczekajcie, zaraz wyjdę tylko stąd, bo to wygląda po prostu jak, ja bym określiła jak jakiś motel, bo tu jest normalnie tak jakbyście mieli swoje własne mieszkanko i czekajcie. Spójrzcie na to, moi kochani. To jest normalnie tak jakby w środku budynku były miejscówki, wiecie, pokoje i w ogóle. Winda tak jechała właśnie z zewnątrz. Tam mamy dół cały, tu balustrada. No mega. I tam jest na dole jeszcze restauracja, a tam, sorry, że pokazuję palcem, jest wejście właśnie. Zobaczcie, jak to super wygląda. Według mnie mega. Jeszcze nigdy czegoś takiego nie widziałam. Dach, cieplutko, fajnie. No. No i zobaczcie, tutaj właśnie sypialnia i w ogóle i widok z okna, który nie powala ani trochę. Więc nie ma czego zazdrościć. W razie czego. Tam jest właśnie, widzicie? Rzeka. Słuchajcie, moi drodzy, przyszliśmy do jakiejś knajpki, która jest tutaj e, bardziej taka, wiecie, no e, domowa, że ludzie każdy wszystkich zna i w ogóle. E, I mamy naleśniki, zobaczcie, jakie malutkie, urocze, a tutaj tosty z łososiem i jajkami po benedyktyńsku. W ogóle siedzimy przy barze, bo nie trzeba było czekać w kolejce. I jeden koleś tutaj był od siódmej rano i popijał alkohol i teraz też przyszedł i zaczął do nas w ogóle gadać, a oni, że nie patrzcie na niego, bo on tu cały czas jest. No ja jak berety.
Popatrzcie, moi kochani, jaki piękny zachód słońca mamy. To jest widok z naszego okna hotelowego. Według mnie mega. Zaraz spadamy do restauracji, coś zjeść, odpocząć i jutro narty. Więc też zabiorę Was ze sobą. No. A, jakieś paproszki latają, ale nie mogę się napatrzeć na to, jest przepięknie. Przepięknie. Spójrzcie, moi drodzy, jaki piękny widok. No cudowny, nie mogę się na to napatrzeć. A ja się zabrałam za malowanki. Lubicie malować? Siemano, moi drodzy. Nie uwierzycie, takie coś to tylko dla Karolinki. Jestem gotowa na narty, a stok zamknięty. A raczej cały stok dosłownie dla nas. Rozumiecie to? Zamknięty! sześć godzin jazdy i nie możemy zjeżdżać na nartach. Tragedia, zaraz wam pokażę. Patrzcie na to. Pada śnieg trochę, niby mają te dmuchawy śnieżne. No ale nie pojeździmy. Nie pojeździmy, no bo jest zamknięte. No jaja jak berety. Czegoś takiego to się nie spodziewaliśmy. Słuchajcie, z tego względu, że nasze poczynania narciarskie nie doszły do skutku, no to chodzimy sobie trasą, gdzie są rowerzyści i to jest tak zwany... Czekajcie, gdzie ten koleś? Tam gdzieś za mną. Już pojechał? Ej, no nie widać go. O, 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 czekajcie. Tam widzicie?
Tam. No. No to idziemy ścieżką, gdzie jest tak zwany górski, górskie kolarstwo. O. I powiem wam, no słabo, nie ma śniegu. Zobaczcie. To jest jak jakaś późna jesień. Odrobina śniegu, ale powiem wam, no fail z tymi nartami. Fail, totalny fail. Masakra. Tyle czasu jechać, po nic. Nie wiem, co będziemy robić, ale coś wymyślimy. Rozpalimy ognisko w lesie i zrobimy sobie grilla, kurde, albo kemping, o. Mamy termiczne ciuchy, nie mamy namiotów, ale w razie czego spanko w samochodzie. Nie no, żarcik. Szok, szok. Dobra, lecimy. Idziemy na samą górę, moi drodzy. I pierwszy, kto to zobaczy, będziecie wy i ja. Ja mam, że to jest mega strome, patrzcie. Ale idziemy. Uhu, zobaczcie. Zobaczcie, jak pięknie. Mam nadzieję, że się nie wywalę. Idziemy. Dobra, jesteśmy na szczycie. Tak to wygląda. I widzicie ten długi, tak jakby przeszłościową stację kolejową, gdzie pociągi mogły jeździć po tym. To ten żółty to jest właśnie nasz hotel. Zobaczcie. Pięknie. A to wygląda jak jakieś skały smocze dosłownie. Taka tekstura ciekawa. Zobaczcie. Tutaj tak to wygląda. W ogóle spójrzcie, jak pięknie. Tu są takie domki do wynajęcia, a tam właśnie jest ten stok narciarski. No, fajnie. Czy widzieliście kiedyś coś takiego? Dosłownie miasto duchów. Praktycznie nikogo nie ma. Spacerujemy, zjedliśmy, ale jedzonko było bardzo dobre. Ja miałam e, tost z awokado i z e, piklowaną rzodkiewką, koperkiem i serem feta. A reszta miała też e, kanapki z nutellą, z bananami, więc było bardzo smakowicie, moi drodzy. Zobaczcie, nawet tu mają teatr, kino. No, tak to wygląda.
Słuchajcie, jaja jak berety. Nie powiodło nam się z nartami, to będzie kemping. W sensie rozpalimy ognisko, kupujemy właśnie rzeczy, mięsko, nie mięsko, no i będzie ognisko nad jeziorem. A co? Słuchajcie, wszystko mamy przygotowane, pokupione i takie miejsce tylko dla nas. Zaraz rozpalamy ognisko i będzie przepyszny obiadek, moi kochani. Proszę bardzo, prawdziwy szef kuchni nam tutaj towarzyszy, przyprawy, przyprawy i będzie imprezka, że ho, ho, ho. Wszystko gotowe, moi drodzy. Mamy paprykę, ziemniaki, baraninę, pomidorki, cebulę, awokado, tam jest tortilla, nasze napoje. Taki widok. A tu już się piecze kurczaczek, moi kochani. No, najlepiej koniec grudnia, a my robimy kemping.
No, I know.
Of course.
Mm-hmm. Eating is always better than skiing.
<laughs>
Nothing.
Mm-hmm.
Mm.
Powiem wam, to chyba była najlepsza decyzja, jaka mogła być. Przepyszne jedzonko. Gasimy ogień. Patrzcie na ten vibe. Mega. Przepysznie było.
So here is the pear. It's super good.